Cześć, witajcie na naszym kanale Gołębie Rafała, Pauliny i Hani. Odwiedzamy kolejne miejsce z gołąbkami pocztowymi. Miejscowość Gryfino, zobaczcie, jaki piękny most. I wzdłuż tego mostu dostałem informację, że są gołąbki. Idziemy to sprawdzić. Zobaczymy. Ponoć tutaj mają gniazda. O, widzę już pierwszego gołąbka, to jest leciał. Mają gniazda wzdłuż tego mostu, bo zaczęło padać. Zobaczymy, czy coś się znajdzie. O, patrzcie, tam u góry są. Są gołąbki. Idziemy sprawdzić, czy są z obrączkami, czy nie. Mam już przygotowaną karmę dla nich. O, przylatują kolejne, idziemy sprawdzić, czy uda się tu wejść. O, zobaczcie, jak tu siedzą. Nie wiem, czy będzie dobrze widać. O, zlatują się kolejne. Dobra, nasypiemy im karmę, zobaczymy, czy przylecą. O, przylatują, zobaczcie, nasypałem im karmy. One tu na moście, zobaczcie, siedzą. Nasypiemy im więcej. One tam, zobaczcie, siedzą po całej długości tego mostu. Nasypiemy tu karmę. O, zlatują się następne. Na razie nie widzę z obrączkami. Pokażcie się. Nie są takie głodne. Tamte nie lecą. To sobie niech tu jedzą. A my idziemy zobaczyć z tej strony. Zobaczcie tutaj, nie wiem, czy będzie widać. Tam na jajkach siedzą, daleko, daleko. Po całej długości. Idziemy zobaczyć tutaj. Idziemy zobaczyć dalej.
Ale pogoda się zrobiła. Tam siedzą. Tutaj wodę piją. Ale malutka ilość, nie są głodne. Tutaj siedzą, zobaczcie. Ale wiatr. Kiedyś pamiętam w Gryfinie to było dwa razy tyle więcej gołębi, że masakra, nie? No, zlatują się. Jedziemy teraz zobaczyć do Zdroi. Loty się zaczęły. Czy coś tam jest z obrączkami. Za chwilkę się zobaczymy. Jeszcze im trochę nasypię jedzenia, bo będę stąd uciekał. Ale pogoda. Sobie tutaj żyją na tą wodę. Zobaczcie, ile tutaj siedzi. Boją się chyba mnie. Ja się schowam, zobaczymy, czy przylecą. Jeszcze chwilę poczekamy. Czy więcej ich przyleci. O, następny, ale nie ma z obrączkami. Myślałem, że coś tutaj trafię z obrączkami, ale przelatują kolejne, ale nie ma nic. To mają dobre miejsce na gniazda. Także co? Pszeniczka nasypana. O, następny pikują. Mówię, to połowa na mieście ich żeruje i tu dolatują chyba tylko na noc.
Także teraz się nie udało znaleźć za obrączkami. One siedzą tam daleko, widać jak na jajkach siedzi, albo na młodych. Także taki most łączący Gryfino z Meszerinem, a pod tym mostem żyjące gołąbki pocztowe gotują. Dokarmiliśmy i jedziemy w następne miejsce dokarmiać. Trzymajcie się ciepło, dziękuję za oglądanie. Hejka.